No siemanko Elson, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, Michał z tej strony. Drodzy Państwo, dzisiaj zrobimy sobie update na ZK Syncu i mamy tutaj od nich, dobra, mam, tutaj jest post od nich i mamy tutaj kilka rzeczy do zrobienia, Tevaera i jeszcze Nexon, więc tym się dzisiaj zajmiemy i już nie przeciągając oczywiście zapraszam na intro! Tak jak wcześniej robiliśmy sobie te misje, tak oni tutaj cały czas postują te update'y i to jest update 25. No i piszą oni tutaj na przykład o Tevaera. A moment, bo w ogóle to był reset chyba sieci testowej, więc pewnie będziecie potrzebować testowe Ethereum. Te testowe Ethereum najlepiej jest sobie wykopać na Goerli. Ja tutaj sobie kopię, mam taką kopareczkę i sobie kopię tą kopareczką. Później z tej kopareczki wchodzę tutaj na portal zkSync IO Bridge i przerzucam z Ethereum Goerli te Ethereum właśnie na zkSynca. Możemy demonstracyjnie sobie teraz puścić tutaj 0,1 Ethereum. Proszę bardzo, zatwierdzamy na naszym MetaMasku. Tutaj właśnie jest informacja o przełączeniu się na sieć Goerli. Wysyłamy to z Goerli na naszego ZK Alpha Testnet, czy jak to tam się nazywa. Dobra, poszło, pewnie zajmie to jakieś 10 minut, ale jak już mamy to wykonane, to możemy wtedy wejść tutaj na ten artykuł, który jest podwieszony w ich poście. Tevaera to jest w ogóle testnet, który już robiliśmy sobie wcześniej, możecie sprawdzić tutaj w tym wideo. Buduje swój własny ekosystem właśnie na ZK Syncu, który będzie się składał z Tevadexa. Będziemy tam również mieć Teva Market do wymiany NFT. Będziemy mieć Teva Chain, który będzie layerem trzecim do obsługi chyba właśnie tych ich gier, a do tego będzie Teva Core, czyli taki framework właśnie do budowy gier on-chain. No i tutaj mamy opis rozwoju tego projektu i tak dalej. Niedługo właśnie wchodzą na mainnet. I jak wejdziemy sobie do nich na stronę, tutaj wbijamy login, tak jest. Więc jak tutaj się połączymy, to możemy sobie wymintować ten ID Citizen. Z tego co pamiętam, to my już to robiliśmy i na testnecie, i na mainnecie chyba. Ale ze względu na to, że tu zaszły takie zmiany, to może warto jest sobie to przeklikać i odświeżyć ten paszport ID, czy co to w ogóle tutaj jest. Transaction successful, no i elegancko. Mint Guardian teraz. Tutaj jest jeszcze jakiś Guardian NFT.
Cały czas to wszystko robimy na testnecie oczywiście. Tak jest. Add karma to game vault. No i karma to są właśnie te punkty, które wcześniej zbieraliśmy, ale ja akurat nie mam żadnych punktów. Tutaj są różne gry. Wcześniej graliśmy w tego ninja właśnie. Tego ninja graliśmy. Tu można jeszcze w niego chyba sobie pograć i nazbierać tych punktów. No i tutaj jak ktoś miał czas i ochotę, to sobie grał i zbierał te punkty. Tutaj mogę zrobić jakiś upgrade. Nie mam siana na upgrade, gościu, o co ci tu chodzi? No i tu biegamy takim ninją i nie wiem, Z, X, C, tak jest. Wyskakują tutaj nam różne przeszkody i tak dalej. Mamy podwójny skok w ogóle i możemy się tutaj trochę pobawić. No ale ja akurat w to nie będę grał, bo nie za dobrze mi idzie w te gry. Właśnie X-em możemy rzucać te strzałki, o. Dobra, nieważne. Main menu i wracamy do głównego panelu. Tutaj w ogóle jak... O, ja mam nawet jakieś... Widzicie, że na mainnecie mam jakieś 1253 punkty i na testnecie mam 8. Także no, coś tutaj grałem. Tu nawet reflinki są, patrz. No i skoro odpalili wersję 2.0, to znaczy, że chcą się rozwijać, widać, że tutaj coś się dzieje, także no można sobie poklikać. Ja z braku czasu po prostu nie za dużo gram. Lubię takie gry, w które nie trzeba spędzać zbyt wiele czasu, jak na przykład Space Cartels, gdzie wchodzisz, poklikasz trochę, później możesz iść sobie porobić coś, zjeść obiad, później znowu wrócić, trochę poklikać. I lubię takie gry, które są mniej wiążące, powiedzmy. Dobra, link do tego Wam zostawię w opisie. Oczywiście wymintujcie sobie to ID. Oni tutaj mają 20 prawie tysięcy followersów na Twitterze, także no widać, że tu robią robotę. Miejmy nadzieję, że coś tam skapnie za to klikanie, a my tymczasem lecimy dalej. I tu kolejny jest ten NexonFi. Od NexonFi też ostatnio wymintowałem sobie jakiegoś robota takiego. Tu musimy wejść. Tutaj jest artykuł. Tutaj jest do zrobienia akurat testnet. Jest to taki protokół pożyczkowy i tutaj jest właśnie opis tego testnetu. Zobaczymy sobie tylko, jak go trzeba sfinalizować. Nexon Tester, o nie, takiego akurat nie mam, ale to fajnie by było sobie wymintować takiego. Test Pass Verified, no. Więc te NFT dla testerów jest ich ograniczona ilość, ale jeśli wylosujemy takiego NFT-ka, to możliwe, że w przyszłości odblokuje nam jakieś dodatkowe korzyści. Warto by pewnie było wbić do nich na Discord. Dobra, Discord za chwilę. Jak wejdziemy tutaj teraz do nich na ten testnet, to tutaj chyba będą tokeny testowe, które musicie sobie pobrać. No i później tak wygląda ta ich strona. Generalnie co tu trzeba zrobić? Dostaniemy po 10 dolarków w DAI, USDC i Bitcoina. Tego Bitcoina też tyle dostaniemy. Supply dajemy na początek. Musimy się zgodzić na używanie tych tokenów. Aha, bo tutaj musi być włączona opcja na collateral, czyli na zabezpieczenie.
Akceptujemy to na naszym MetaMasku i zaraz zobaczymy, czy będziemy mogli tu wpłacić, a jak nie, to walimy od razu borrow, nie? Dobra, tutaj damy na przykład 5 tych bitków, dajemy approve i zatwierdzamy na naszym MetaMasku. Elegancko. Teraz dajemy supply, all done, ok. Dobra, więc mamy tutaj piątkę wrzuconą, teraz możemy sobie jeszcze wrzucić USDC, ale może spróbujmy dać sam ten borrow. Chyba borrow nie da się, jeśli nie możemy. Aha, dobra, kumam. Musimy mieć jakieś zabezpieczenie, więc dajemy tutaj, tak jest, approve teraz. Teraz dajemy tutaj na przykład piątkę, dajemy approve, zatwierdzamy tą transakcję na naszym MetaMasku i zaraz spróbujemy sobie wziąć pożyczkę. Dobra, supply, zatwierdzamy po raz drugi, no i pięknie, jest. Teraz możemy sobie wejść w to USDC i wejść sobie tutaj w borrow, save borrow, to będzie akurat 3,75, tak jest, bierzemy to i zatwierdzamy na naszym MetaMasku. Dobra, mamy pożyczkę wziętą, teraz możemy sobie płacić trochę tej pożyczki, a spłacimy całą, czemu nie w sumie. Weźmiemy sobie inną później jeszcze. Tutaj zatwierdzamy ponownie na naszym MetaMasku, tak jest, płacone. Tutaj możemy teraz sobie wrzucić, dajemy approve'a. Tutaj teraz to daj na przykład możemy sobie wrzucić, damy mu maksa, całe 10 dolarów, dajemy approve'a, zatwierdzamy na naszym MetaMasku. Tutaj jest ciach. Dobra, przeszło. Teraz dajemy supply, zatwierdzamy to ponownie i elegancko teraz możemy zarabiać na tym naszym DAI 2,44% i jeszcze możemy sobie zapożyczyć teraz 7,5 dolara za to DAI. Znaczy pożyczamy również DAI, tylko ja tak gadam po prostu. Dobra, mamy pożyczone elegancko. Możemy jeszcze teraz wbić sobie tutaj na Ethereum i dodać trochę Ethereum może. Dodamy sobie tyle. O, proszę bardzo, supply. Tutaj musimy zatwierdzić ponownie. Nie chcę mu dużo dawać, bo później mi będzie potrzebne przecież to Ethereum, tylko chcę, żeby dostał, a ja później sobie wyciągnę. Teraz wyciągamy znowu. Wyciągamy te bitki, co tutaj były. Nie wiem czemu jak biorę Safe Max, to nie mogę w ogóle wyciągnąć. Może dla nich Safe Max to jest, żebym w ogóle nie wyciągał. <laughs> Dobra, zrobione. Sprawdźmy teraz to USDC. Withdraw, biorę Safe Max. O, mogę wypłacić. Tylko nie wiem, skąd się wzięły te obliczenia. Aha, bo tam mam jeszcze tą pożyczkę może. Więc tutaj po prostu spłacimy tą pożyczkę. Tak jest. Zatwierdzamy na naszym MetaMasku. Teraz spłacam pożyczkę na DAI. I teraz to DAI, jak wyciągniemy, to możemy wyciągnąć wszystko. Jest Safe Max. Zatwierdzamy tutaj również. Za chwilę wyciągniemy sobie jeszcze to USDC.
Tak jest, ściągnięte. USDC tak samo chciałbym wypłacić całą moją piątkę. Zatwierdzamy to na naszym MetaMasku. Tak jest. No i co? I generalnie już mamy tutaj wszystko przeklikane. Możemy jeszcze sobie wejść tutaj. Tutaj pod moją twarzą, tutaj są takie ikonki i tutaj jest właśnie link do Discorda. Bardzo często na tych stronach tam w stopce macie te wszystkie ikonki. Gdybyście szukali jakiegoś Discorda albo jakiegoś Telegrama, to pewnie tam go możecie dostać. Ja już tu byłem nawet, bo jest zaznaczone. Tylko czemu mnie tutaj jeszcze nie zweryfikowali? To jest pytanie. O, bardzo prosta weryfikacja, wystarczy odkliknąć to OK i wtedy jak klikniecie, to was zweryfikuje. No i można tu coś zrobić. Ja chciałbym jakiegoś OG może dostać albo coś. GM, im tu napiszmy, sprawdźmy, jakie mamy role. Nie mamy żadnej roli. Tutaj są jacyś fioletowi, są fajni, OG trójkę tutaj ma. Czemu ja nie mam? Też bym chciał. Testnet support. Tutaj jak coś nie działa, to możecie im napisać. Widzę, że feedbacki też ludzie dawają, także może warto jest to zrobić. Poland, Elson, siemanko, co tam? Tutaj widać, że ekipa już jest. Bartosz ma nawet żółtego OG, proszę bardzo. Beta testerzy, wszystko. Ja tu chyba już późno jestem. Widziałem już ten testnet wcześniej, ale nie chciałem mi się tutaj zaglądać. Zresztą nie wiedziałem, że to jest na ZK Syncu, ale skoro on się tu pojawił w update'cie, no to zajrzyjmy. No i później jak będziemy kontynuować ten post z tego ZK Synca, to generalnie już tutaj nie ma za bardzo ciekawych rzeczy. Tutaj gość nagania, żeby dawać datki na Gitcoinie. Tutaj robią jakiś nowy portfel, nazywa się on RaceFi. Bardzo jest nam potrzebny kolejny portfel, także pracujcie ciężko, bo tak na pewno <laughs> będziemy korzystać. Tutaj jest jeszcze jakiś marketplace dla derywatywów, on-chain, pewnie jakiś real yield albo coś takiego. No i tutaj już jest koniec, także to by generalnie było po wszystkiemu. Tak jest. Także kopcie sobie Ethereum, testujcie tu sobie, możecie sobie pograć w tą grę. Pamiętajcie, żeby zawsze odebrać to Ethereum, bo jeśli nie klikniecie tutaj stop mining, to wam po prostu tego nie wykopię. Już w pół godziny pół Ethereum wykopałem. No jest w sumie dobra robota. No. Tylko nie wiem, czemu na giełdach nie chcą przyjmować tego Ethereum, ale to nie wiem. Cały czas szukam sposobu. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie. Zostaw jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgów, subskrypcję, jeśli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału. No. I siemanko, pozdrówki, yo!
Trying to save crypto while these devils. This is not about money, it's me. Trying to save crypto while these devils. This is not about money, it's me. It's me.